Dzisiaj w Ewangelii mocno wybrzmiewa wołanie Jezusa: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Aby dobrze żyć, nie wystarczy tylko kierować się tym, co sobie w głowie wymyślimy. Trzeba też kierować się wiarą. Im bardziej kierujesz się wiarą, tym bardziej twoje serce się nawraca. Może dzisiaj spróbuj porozmawiać z Panem Jezusem o stanie twojej wiary. Poproś gorąco, aby ją w tobie umocnił. Modlitwa jest czasem, w którym Pan chce rozpalać w nas żar wiary.